Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Piotr Surmaczynski na żywo z Londynu w wydaniu specjalnym. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, gdzie jest Marcin Romanowski. Możecie jeszcze nie wiedzieć, ja już wiem, mamy y, informacje z dobrego źródła potwierdzone, no i zastanowimy się nad całą tą sprawą, nad tym etapem, nad tym sezonem serialu Romanowski Spółka. To po czołówce. Przed czołówką wystartujemy czas. Program się nazywa trzydzieści minut piachu, więc musimy ten piach odmierzyć sobie, te trzydzieści minut. No i jeszcze e, chciałem Wam zareklamować bardzo gorąco i serdecznie moją książkę pod tytułem Wyspa Dreszczowców. Książka jest na, do nabycia pod linkiem, który jest zamieszczany, zamieszczony pod filmem. Tam też możecie postawić mi kawę, jeżeli Wam ten program się spodoba. No i oczywiście piszcie swoje opinie na ten temat, szerujcie, dawajcie lajki, jeżeli się spodoba, w dół, jeżeli się nie spodoba, na każdy komentarz odpowiem. A teraz zobaczcie czołówkę i po czołówce już zastanowimy się nad tajemniczym zniknięciem Marcina R. z Solidarnej, nie, suwerennej Polski. Hej. No właśnie, już od wielu miesięcy żyjemy sprawą Marcina Romanowskiego, numerariusza Opus Dei, tej słynnej kościelnej organizacji, przyjaciela i zastępcę ministra Ziobro w Ministerstwie Sprawiedliwości, jak również zastępcę członka w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy. Nie będę wam całej tej historii opowiadał, w skrócie tylko powiem tak, że gościu został złapany za rękę, po czym nie powiedział, że to nie jego ręka. Powiedział, nie macie prawa nic mi zrobić, bo mam immunitet. I co? No i mu ściągnęli immunitet i chcieli już go złapać za tą rękę. On powiedział, nie macie prawa złapać mnie za tą rękę, bo mam drugi immunitet ze Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, gdzie jestem zastępcą członka. Tym zastępcą członka stał się, kiedy już się wydało, że PiS przegrał wybory, że będą się rozliczać. Była to taka polisa ubezpieczeniowa, żeby nie można było posła, ministra brata żyjącego w celibacie, numerariusza Opus Dei, zapuszkować. No i rzeczywiście po ściągnięciu mu pierwszego immunitetu zapuszkowano go na chwileczkę, na chwileczkę, ale szybko sztuczki prawne pozwoliły mu wyjść na wolność. Już był przekonany, że do końca świata będą mu ten immunitet w Strasburgu, w tym zgromadzeniu parlamentarnym Rady Europy usuwać. Okazało się, że nie, <laughs> że w dwa dni poszło. On tak był przerażony, że, że nawet uciekł z tego Strasburga. Miał taką szansę po tym, jak komisja zadecydowała, że jednak będzie głosowanie, to ci członkowie i zastępcy członków powiedzieli, to niech przyjdzie Marcin, niech się wytłumaczy, dlaczego mieliśmy, mielibyśmy mu nie ściągać immunitetu. I co, myślicie, że przyszedł? Nie przyszedł. Uciekł do Polski. Uciekł do Polski stamtąd, bo wiedział, że nie ma nic na swoją obronę poza immunitetem, który właśnie zamierzają mu ściągnąć. No i co? No i immunitet mu ściągnęli. Nie został aresztowany od razu. Dlaczego? Ano dlatego, jak to e, m, m, powiedział e, jego adwokat, pan minister się zgłosi w każdym terminie, nie, nie trzeba go aresztować, będzie odpowiadał z wolnej stopy, nie będzie utrudniał sprawy. No i co? No i, i, i ustalili mu termin na dzisiaj i co, przyszedł? Nie przyszedł. Wiecie czemu? Bo jak tłumaczył, a, przyczyna obiektywna, miał wcześniej zaplanowany wyjazd za granicę. Zresztą, co ja wam będę opowiadał, zobaczcie tutaj, no właśnie skorzystamy z uprzejmości T V N dwadzieścia cztery, z ich profilu. Jest tu fragment konferencji prasowej pana rzecznika prokuratury, która, który wyjaśnia, jak od strony prokuratury wygląda ta sprawa. Posłuchajmy to przez chwilę.
Jedno wezwanie było na dzień dzisiejszy na godzinę dziewiątą. Poseł Romanowski na to wezwanie się nie stawił, natomiast jego obrońca nadesłał pisemne usprawiedliwienie tej nieobecności, wskazując, że ta nieobecność była spowodowana wcześniej zaplanowanym, dłuższym zagranicznym wyjazdem.
Halo, halo.
Prokurator będzie sprawdzał, czy analizował i podejmie decyzję, czy to usprawiedliwienie jest należyte w rozumieniu przepisów kodeksu postępowania karnego. Znaczy jest taka możliwość, jest to jedna z przyczyn, którą można usprawiedliwić niestawiennictwo, zwłaszcza biorąc pod uwagę w zasadzie niedługi okres między wezwaniem a terminem czynności. No, o dalszych krokach prokuratury na chwilę obecną nie informujemy.
Na kiedy jest to drugie wezwanie?
Tutaj też prokurator mnie prosił, żeby nie mówić, więc ja tego terminu podawać nie będę.
A, no dobra, to może sobie to wyciszmy, bo oni tam sobie jeszcze mówią o takich szczegółach technicznych.
Zmieści się chociażby tego dłuższego wyjazdu Romanowskiego, tak żeby aż wrócił.
Jednym słowem konkluzja całej tej wypowiedzi, nie wiem, czy dobrze to słyszeliście, bo tak się okazuje, że jak się puszcza z internetu, to trochę gorzej słychać.
Rozumiem, tak, tak, tak.
Pan powiedział, że no po prostu gościu się nie pojawił. No, nie pojawił się, nie ma go, no trudno. I co dalej? No i dalej wygląda to w ten sposób, że nie wiadomo. <laughs> Teoretycznie nie można go zatrzymać, bo pomimo usunięcia mu trwale immunitetu w tej sprawie, to Sejm wydał jednorazową zgodę na zatrzymanie. No, a ponieważ już tą zgodę użyto i później go szybciutko wy, wypuszczono, to bardzo wielce możliwe jest to, że, że już teraz nie można go, ale czy na pewno? Czy, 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 czy nie jest tak, że po prostu można byłoby go zatrzymać na gorącym uczynku? Przecież facet ewidentnie popełnia przestępstwo. Na, na czym to polega? No więc wam wyjaśnię. Immunitet nie obowiązuje, kiedy złapiemy posła na gorącym uczynku. Kilka dni temu on mówił, że nie ma potrzeby zatrzymywania, że zgłosi się ustami oczywiście swojego pełnomocnika, bo on tam, tam schował się i ewentualnie w Republice czy u, u księdza Rydzyka wypowiada się w mediach. Natomiast on powiedział, że nie będzie utrudniał sprawy, nie ma nic do ukrycia, nie ma nic do zatajenia i wystarczy mu wyznaczyć termin rozprawy i, i gościu się stawi. No więc okazuje się, że jak został wyznaczony termin rozprawy, to gościu się udał na wcześniej zaplanowany wyjazd za granicę w stronę Albanii. Podobno jest na Węgrzech, to już jest połowa droga do Albanii. Wiemy, po co ludzie jeżdżą do Albanii, tak, żeby się skremować, zwłaszcza pisowcy, tak jak ten handlarz bronią, który zdefraudował kupę kasy na respiratory, to szło w setki milionów, zdaje się, tam było ponad dwieście, około dwieście pięćdziesiąt milionów i co? No i jak prokuratura zaczęła się nim interesować, to przysłali pismo z Albanii, że gość już jest skremowany, nie ma gościa, nie ma sprawy, trzeba umorzyć. I co, i czy będzie tak samo z Romanowskim? No może być. Może być tak, że za chwilę dowiemy się, że Romanowski został skremowany w Albanii i sprawy nie ma. Sprawa jest, bo podejrzewam, że ani handlarz bronią nie został skremowany, ani Romanowski nie, nie czuje się źle, po prostu ucieka, bo się boi, bo się boi poddać procedurze.
Uważam, że można go było zatrzymać. I tutaj wam dam przykład, jak ta sama policja, która wypuściła Romanowskiego, potraktowała posłankę Kingę Gajewską, kiedy jeszcze przed zmianą reżimu, kiedy jeszcze rządzili kaczyści, kiedy pan minister był wiceministrem sprawiedliwości, zasiadał sobie w swoim fotelu i był nagrywany przez Mraza, współpracownika. Tak to wyglądały relacje poseł immunitet policja. To jest sytuacja, gdzie posłanka, która ma nieuchylony immunitet, która nie popełniła żadnego przestępstwa, znajduje się na proteście i protestuje. I podchodzi do niej policja i ją ordynarnie zatrzymuje, dosyć, dosyć brutalnie nawet, można powiedzieć. Tak, zatrzymali ją, bo ma szczekaczkę, mimo że ma immunitet, to uznali, że posiadanie szczekaczki zwalnia ich z obowiązku stosowania immunitetu. Ludzie mówią, że ma, że to jest posłanka, czyli nie mieli najmniejszej wątpliwości, że ma. I, i tak jak mówię, żadnych zarzutów nie miała, nie jest o nic podejrzana, tylko posiada szczekaczkę. A mimo to po prostu ci, ci sami, którzy tak właśnie Romanowskiego puścili, wciągają ją do radiowozu wbrew jej woli. Można? Można. Patrzcie, to jest po prostu szokujące. I co? I za co to? Za to, że nie podobała jej się władza. To jest polityczne działanie, to jest polityczne łamanie niezależności posła i jego immunitetu. A tutaj facet oskarżony o defraudację, o ukrywanie dowodów, namawianie świadków do kłamstwa. Nic, sobie wyjeżdża na Węgry na wcześniej planowany wyjazd.
Ale co ja zrobiłam złego? Co ja zrobiłam złego? Ale co zrobiłam złego? Nie, nie szarpać. Proszę mnie nie szarpać. Ale proszę mnie nie szarpać. Ale proszę mnie nie szarpać. Proszę mnie nie szarpać. Jestem posłem, oświadczyłam to. Proszę mnie nie dotykać. Nie, nie, nie. Proszę mnie nie dotykać.
Tak to wyglądało kiedyś.
Ale proszę mnie nie dotykać.
A teraz się po prostu wypuszcza takiego posła za granicę.
dwieście pięćdziesiąt tysięcy imigrantów.
Dobra, wyciszymy to, tam dalej robili czynności wobec posłanki. To teraz stawiam pytanie, dlaczego teraz ta sama policja nie mogła zrobić tak samo w stosunku do Romanowskiego? Czemu nie mogli go zatrzymać na granicy i powiedzieć: oj nie kolego, ty na dzisiaj masz spotkanie z prokuratorem, a nie możesz wyjechać z kraju. A, a wyjechał. Pozwolono mu, a kontaktuje się przez adwokata, oczywiście ma prawo do adwokata. Nie wiem, czy nie warto byłoby zabrać adwokatowi komórkę i sprawdzić korespondencję, żeby się upewnić, że rzeczywiście jest na Węgrzech, a może już gdzieś bliżej, może już jest w Chorwacji, w drodze do Albanii. No oczywiście tak nie wolno robić, ale taka jest praktyka, na przykład tak zrobiono z Palikotem, że mecenasowi Dubois zabrano, nie, nie, Palikotowi zabrano komórkę i sprawdzono korespondencję z jego, z jego obrońcą. To jest złamanie prawa do obrony, tajemnicy adwokackiej. A sporządzono z tego protokół i ten protokół przekazano prokuratorowi, który posłużył się tym prokuratorskim protokołem z nielegalnie zdobytego źródła, by wsadzić Palikota do aresztu. Ja tam nie, nie chcę bronić Palikota, tylko chcę pokazać, jak nierówne są standardy i o czym to świadczy. Świadczy to o tym, że no w prokuraturze, w policji, w różnych służbach jeszcze są te pisowskie złogi, które powodują taką anarchizację kraju i takie nierówne traktowanie. Dlaczego pozwolono uciec Szopie? Dlaczego pozwolono uczy, u, uciec Romanowskiemu? Czemu pozwolono uciec temu gościu, który siedzi w więzieniu w Londynie teraz? Myślicie, że jak przyłapią gdzieś Romanowskiego, to on się zgodzi na ekstradycję? Mieliśmy go w rękach, był w Polsce. To, to nie powinno być tak. To, to jest nadużywanie prawa z ich strony, nadużywanie praworządności? Nie, to, to jest łamanie tej praworządności, bo ewidentne jest to, że facet jest winny i on nawet tego nie kwestionuje. Jego jedyną linią obrony jest to, nie macie prawa, bo ja jestem ponad prawem, tak? Bo jestem kumplem Ziobry, bo może ma haki na jakichś prokuratorów, jak był ministrem. Są ujawnione i jego dyskusje z prokuratorami, jak ukręcali łeb sprawie, jak dzwonił, mówi załatw to, załatw. To, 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 to też jest jakby sprawa kryminalna, tak nie wolno robić. No i ten człowiek sobie wyjeżdża z Polski na wcześniej planowany wyjazd, nie przychodzi do prokuratora i nic mu się nie dzieje na razie.
A czy coś mu się stanie? No trzymajmy kciuki, trzymajmy kciuki za to. Ten człowiek powinien stanąć przed sądem a, i powinien odpowiedzieć za te jedenaście zarzutów, a pewno jeszcze i, i, i za więcej. I tak jest ze wszystkimi. Rysiu ten Czarnecki też, niby go aresztowali na pięć minut, no ale w odróżnieniu do Palikota nie dostał milionowej kaucji, dostał chyba sto tysięcy, które tak na waciki wyciągnął z kieszeni, zapłacił, wyszedł tego samego dnia, nawet go chyba nie skuli. No nie wiem, no, ale w każdym razie nie potraktowali go tak strasznie z buta jak Palikota. Tutaj chciałem pokazać, powiedzieć, że tutaj cytowaliśmy ze strony z YouTube'a, z Wirtualnej Polski, także bardzo dziękuję za możliwość wykorzystania materiałów. A teraz sensacja, informacja od samego Romanowskiego. Zobaczcie, w jakim stanie jest nasz Marcinek.
Hej ziomeczki, nie siedźcie przed komputerem, ruszajcie w góry. Polskie Tatry są najpiękniejsze.
Tatry, czyli południe, czyli kierunek na Albanię. I to potwierdza tą tezę. Możliwe, że tą ścieżką przez zieloną granicę udaje się nam Romanowski, sobie żartuje, ale to jest pewna taka właśnie bezczelność tych ludzi. Oni naprawdę nie pogodzili się z tym, że, wygra, że przegrali wybory, że są opozycją. Nie pogodzili się z tym, że za to, co źle zrobili, nabroili, nakradli, naoszukiwali, nabrali łapówek, będą musieli teraz odpowiedzieć. No i bronią się w ten sposób, jak mogą, tak jak potrafią, jak taka typowa, zorganizowana grupa przestępcza. Nie ma w nich cienia jakiejś takiej, takiego poczucia zażenowania, wstydu za to, co robili. To, to moim zdaniem ich kompletnie dyskwalifikuje. Taki Romanowski a, m, śmieje się z nas. To oczywiście on jest teraz, a, a, cieszy się, że mu się udało dzisiaj nie zostać przymkniętym, że udało mu się nie mieć tych a, a, zarzutów. Oni to, to trzymają sztamę, bo ten drugi, co siedzi w Londynie, to też zrzucili się na niego. Prawie milion złotych kaucji był przygotowany, żeby tam wpłacić, ale sąd brytyjski się nie zgodził, ponieważ materiały są tak mocne, że sąd uznał, że on musi wrócić do Polski i odpowiedzieć przed sądem za to. Jak jest niewinny, nie ma się czego obawiać, tak Ziobro mówił, tak? No ale sytuacja jest taka, jaka jest. No w tej chwili to po prostu nie wiadomo, co będzie z tym Romanowskim. Prawdopodobnie zostanie wystawiony, będzie jeszcze jedno posiedzenie Sejmu, gdzie Giertych zapowiadał, że powinna być złożona kolejna, kolejny wniosek do, przez prokuratora do sądu o odwołanie, o wyrażenie zgody na potwórne, po, Zatrzymanie Romanowskiego, tak? Na podstawie tego zostanie wystawiony list gończy, europejski może nakaz aresztowania. Nie wiadomo, jak Węgry się zachowają, <clears throat> może już wtedy nie będzie na Węgrzech, może będzie w tej Albanii. No będzie pewno trudno go złapać. On już ma świadomość, że jak na przykład trafi do kraju demokratycznego, zachodnioeuropejskiego, no to może być problem, bo mogą go przymknąć tak jak tam w Londynie tego innego pisowca. Więc co, no może Cypr, może Albania, może kremacja, może Ameryka Południowa razem z szopą, tego nie wie nikt na razie. Wiadomo jest, że na razie wydaje się, że jest ile? trzy do dwóch dla Romanowskiego, bo udało mu się dwa razy zdjąć immunitet i raz go na chwilę zatrzymać, ale on udało mu się trzy razy uciec, także no nic, piłka jest w grze. Wydaje się, że już sam fakt należenia do Ordo Iuris, nie, do tego Opus Dei nie bardzo go chroni. A na świecie też zaczęto rozprawiać się z Opus Dei. Kilka dni temu w Wyborczej był taki duży tekst opisujący strukturę tej organizacji, opisujący tym, że jest to organizacja oskarżona o bardzo, bardzo poważne przestępstwa, przestępstwa, łącznie z handlem ludźmi, z wykorzystywaniem seksualnym kobiet z biednych krajów. Numerariusze byli trochę ponad prawem, byli trochę jak posiadacze niewolników. Może po prostu szajbka trochę Marcinowi odbiła, no ale teraz chyba już nic go nie chroni poza kumplami, a nie wydaje się być zbyt odważnym człowiekiem. Myślę, że dobrowolnie nigdy nie stanie przed prokuratorem, prokuratorem, może go złapią, ale wydaje mi się, że to już chyba jest koniec kariery politycznej tego człowieka i w tym Opus Dei też chyba już nie bardzo będzie mógł na zbyt dużo liczyć. No trudno, on ma jeszcze jedną taką polisę ubezpieczeniową, pewno wie wszystko o swoich kumplach z suwerennej, Solidarnej Polski i to pewno zapewnia mu pewien rodzaj bezpieczeństwa. Jak to będzie, zobaczymy. W każdym razie na dzisiaj wiemy, że prawdopodobnie jest na Węgrzech, że Węgry są z całą pewnością w kierunku na Albanię, że nie zamierza stawiać się przed prokuratorem, że będą kwestionowali w ogóle odsunięcie, wydanie nakazu, bo uważają, że prokurator krajowy nie jest prokuratorem krajowym, bo prokuratorem krajowym jest ich kolega, bo tak powiedział ich drugi kolega, i, i, i mają to na piśmie. Czyli generalnie to oni stawiają świat na głowie, państwo na głowie, trzymają się mocno, trzymają się jak taka zorganizowana, dobrze zorganizowana grupa przestępcza i chyba walczą o życie, stąd nie będzie łatwo, o życie na wolności oczywiście, bo nikt ich nie będzie zabijał. Natomiast myślę, że przed sądem powinni stać i jeszcze zacytuję ministra Ziobrę: jeżeli nie kradliście, jeżeli jesteście uczciwi, jeżeli nie macie nic do ukrycia, to nie macie się czego bać. A jak wiadomo, ten Romanowski to ma się czego bać, bo tak jak mówię, uciekł i ze Strasburga, nie chciał stanąć przed innymi członkami Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy i próbować przynajmniej udowodnić swoją niewinność, jak również dzisiaj nie chciał stawić się przed prokuratorem. Jak już z praktyki wiemy, jedyna metoda, żeby gość odpowiadał przed prokuratorem, to aresztowanie go i zawiezienie go tam w kajdankach, tak jak już raz to miało miejsce. Teraz nie ma żadnego immunitetu, powinniśmy naprawdę konsekwentnie dążyć do tego, żeby gościa złapać za fraki i osądzić. Niewinny, nie ma się czego bać, tak jak już mówiliśmy. No dobra, to jak już mówiliśmy, że e, sytuacja jest trudna, ale nie beznadziejna, trochę smutna, bo tak naprawdę mieliśmy gościa w ręku, naprawdę e, trochę więcej zdecydowania i trzeba było go aresztować jak Gajewską. Powiem wam, że ci policjanci, którzy naruszyli po, immunitet posłanki, dalej są w policji, nie ma, nic im się nie stało, a prokuratorzy, którzy dokonywali różnych dziwnych rzeczy, zostali wysłani na, bez, na płatne urlopy, tak? Gościu, który sprawy zamykał w garażu, znacie tą sytuację, Ziarkiewicz, prokurator Ziobry, który niewygodne sprawy z pisowców trzymał w garażu na, na samochody, bo nie mieściły mu się w biurze, tego, tyle tego były, a jednocześnie nikt się nie zamierzał wtedy tym zajmować. No teraz są inne czasy, ale niestety pozostały tak jak to kiedyś chyba powiedział ktoś z PiSu, złogi, te stare pisowskie złogi, ludzie, na których są haki, ludzie, którzy mają coś za pazurkami i boją się odpowiedzialności i, i właśnie tacy ludzie mają tą taką zmowę, chronią się wzajemnie i trzeba to jak najszybciej, jak najgłębiej i maksymalnie rozbić. I czy jest to możliwe? Oczywiście, że tak, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku po upadku trzeciej Rzeszy w Niemczech zaczęto jakąś taką denazyfikację, przebudowę społeczeństwa, świadomości społecznej i się udało. Cała ta część zachodnia została, że tak powiem, oczyszczona moralnie, mentalnie, pod każdym względem z nazizmu. Oczywiście prze, przechowały się te złogi na wschodzie, tam gdzie teraz wygrywa A F D.
I, no ale my, Polska na szczęście nie jest jakby politycznie podzielona tak jak Niemcy po wojnie, więc możemy całą naszą Polskę, łącznie z Podkarpaciem, że tak powiem, odpisić, unormalnić, powrócić do standardów europejskich i żyć normalnie w praworządnym kraju, na co bardzo, bardzo liczę. Mimo że mieszkam w Wielkiej Brytanii, to po prostu Polskę mam w sercu i bardzo mi zależy, żeby jak najlepiej się w kraju działo. No dobrze, kończę dzisiaj, bo dzisiaj będziemy mieli jeszcze program o Mentzenie o godzinie osiemnastej mojego czasu, czyli dziewiętnastej czasu w Polsce. Będziemy zastanawiać się, czy Mentzen jest populistą, więc najlepiej zasubskrybować, to system wam przypomni, że takie spotkanie jest. Piszcie uwagi, dawajcie lajki lub dislajki, każda opinia jest cenna. Na każdy komentarz staram się odpowiedzieć, często w jeden dzień, no maksymalnie dwa trzy dni odpowiadam. Czasem jest tak, że blokada nie wszystkie komentarze wrzuca, więc jakby nie piszcie słów, które mogą zostać przefiltrowane, a to działa samo, to znaczy ja tego specjalnie nie wybierałem, nie ustawiałem, jest taka po prostu opcja, a, więc jeżeli chcecie mieć pewność, że komentarz się ukaże, dobierajcie takie słowa, nawet jeżeli ma być to negatywny komentarz, dobierajcie takie słowa, żeby przeszły przez filtr. I to nie mój filtr, tylko filtr YouTube'a. Ja jestem dużo bardziej tolerancyjny i, i gruboskórny, także tego się nie obawiam. Chciałem też zaprosić Was na wtorek na godzinę dziewiętnastą czasu polskiego, osiemnastą w Londynie. Będziemy mieli bardzo fajne spotkanie z redaktorem Tomaszem Lisem. Będziemy właśnie rozmawiać o tej sytuacji, dlaczego tak się ślamazarzą te wszystkie rozliczenia pisowców. Już jest prawie rok od wyborów, a tak naprawdę nikt z tych ważnych ludzi, którzy powinni siedzieć, nie siedzi. A trzech już trafiło na chwilę do więzienia, ale okazuje się, że na bardzo krótkie chwile jednego uratował Andrzej Duda, a dwóch, dwóch Wąsika i, i Kamińskiego. No a ten tutaj sam się, że tak powiem, ratuje ucieczką. Jak jeden siedzi, taki dosyć istotny, no to siedzi za granicą. Okazuje się, że brytyjskie sądy są bardziej odporne na pisowskie złogi niż, niż polskie sądy. O tym wszystkim z redaktorem Lisem, pewno ma inne spojrzenie. My, my tu patrzymy za granicy i porównujemy to z systemem anglosaskim. W rozmowie będzie, będą brały cztery osoby, to znaczy ja i, i kolega Z Wielkiej Brytanii, koleżanka z Kanady i jeszcze jeden kolega Piotrek z, z U S A, z Nowego Jorku. Także rozmowa będzie taka, takie zderzenie dwóch, dwóch punktów widzenia, zagranicznego, anglosaskiego z Polski. Może być ciekawa, czyli zachęcam, żebyście byli z nami tutaj na kanale we wtorek o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego. Zachęcam też do kupna mojej książki, już pewno mówię za każdym razem. Wyspa Dreszczowców, zostało mi jeszcze dziewięć egzemplarzy z drugiego wydania, z dodruku. To są takie historie horrorowate, troszkę takie thrillerki, gdzie wspólny motyw mówi o tym, że przyjeżdża Polak do Londynu, do Wielkiej Brytanii, wydarzają się różne historie. Historii tego pisowca, który siedzi tutaj aresztowany, jeszcze nie ma, bo to jest za świeża, a książka jest z dwa tysiące chyba szesnastego roku, czyli dość dawno temu napisana, ale się nie zdezaktualizowała, więc proponuję, jeżeli ktoś ma wolne parę funtów, może sobie to kupić, link jest w opisie. No i jeszcze zachęcam Was, żebyście, tak jak mówię, subskrybowali kanał. No, na dzisiaj już kończę. Dziękuję, że przyszliście tutaj, że oglądaliście. Dziękuję za wszystkie uwagi. No i do zobaczenia w kolejnych programach. Dzisiaj o osiemnastej, czyli o dziewiętnastej czasu polskiego, będziemy rozmawiać o Sławku Mentzenie, kandydacie na prezydenta.
Jak dotrwałeś do tej chwili, to nie zapomnij zasubskrybować kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A jeżeli to robisz i Ci się podoba, to daj kciuk w górę. No i oczywiście będzie nam bardzo, bardzo miło, jeżeli postawisz nam wirtualną kawę. Bardzo to nam pomoże. Dzięki, hej!